Witajcie, dzisiaj nocne ujęcie. Tak miałem okazję przyjechać trochę pod wieczór. Trochę śnieży, jak widzicie, ale już stąpam po zaschniętym betonie. Wyszło, że tak powiem, super. Jestem bardzo z tego zadowolony. Jest praktycznie no bardzo równo. Tam gdzieniegdzie jakaś tam dolinka czy górka, ale myślę, że później przy murowaniu bloczków wyrówna się to spokojnie zaprawą. No i powoli będę się brał już za rozszalowanie wszystkiego i zamawiam bloczki. No i zobaczymy, jak nie będzie jakiegoś wielkiego śniegu, to powoli, powoli będę murował. No oczywiście najpierw pójdzie ta izolacja. Tylko no muszę poczekać troszkę, żeby no nie wiem, żeby ta wilgoć odeszła. Ja muszę poczytać, czy to teraz można by tak od razu układać, czy nie. Czy na taki wilgotny ten beton, na tą wilgotną ławę można tak układać. Zobaczymy. Nie wiem na razie, bo się na tym tak dokładnie nie znam. Chociaż widzę w internecie, że układają na taki mokry i przy takich warunkach dosyć zimowych i tu nie ma z tym większego problemu. Także pierwsza rzecz to będę rozszalowanie robił, a później dopiero papa. No i do boju. Bloczki wczoraj liczyłem, obliczyłem sobie, że wyjdzie około 1210, może 1220 tych bloczków, taka rezerwa w razie gdyby coś tam pękło, coś do docięcia. Powinno w zupełności wystarczyć. No a tam mam jeszcze, nie widać teraz, bo kiepsko ta kamera łapie, mam jeszcze około 70, to co od kolegi wziąłem, zatem powinno wystarczyć w zupełności. No chcę tak zrobić, żeby transport przyjechał za jednym zamachem i żeby nie dopłacać później za usługę transportową. Tyle chyba na teraz. Dobrze, że to przed zimą się udało zrobić. Przed zimą, no przed śniegiem takim potężniejszym. Trzymajcie się, na razie i do następnego razu. Cześć i czołem. Wszystkich miłośników domu pod tulipanowcem witam ponownie. Takie krótkie wejście, tylko chciałem Wam powiedzieć, że jestem w trakcie rozbierania szalunków i muszę przyznać, że te meblowe płyty, które mi się udało pozyskać zupełnie za darmo, spisały się na medal. Teraz oczywiście one się rozpadają, bo one są nasiąknięte mocno wilgocią, ale zobaczcie, jaka równiutka struktura tego betonu wychodzi.
I korzyść z tego jest taka, że bardzo się to sprytnie rozbiera. Dużo łatwiej niż te fragmenty szalunku, które miałem zrobione z tych desek. Tamte deski się bardzo mocno łamią. To oczywiście te meblowe płyty też się kruszą, ale dużo łatwiej jest wyciągnąć cały fragment z ziemi, z piasku niż te meblowe. Tutaj widzicie ten fragment, ta najdłuższa ściana, szarpałem się z tym no ze 3 godziny, żeby to rozebrać, bo musiałem trochę podkopać i powydostawać te, które tam pozostawały, bo tak jak wspomniałem, się łamią. No i zostaje z tych drewnianych deseczek, to zostaje jeszcze ta część i tutaj. No i tam ten wjazd do garażu również będzie, przypuszczam, trochę problematyczny, ale damy radę. Powoli się da radę. A reszta to już jest płyta meblowa, więc tutaj powinno być nieco łatwiej. Tyle chyba na ten moment, bo nic się tutaj nie dzieje. Nie mam czasu, tak jak widzicie, robię już po ciemku, po robocie. Latarka na głowie się spisuje w miarę, w miarę. Chociaż liczyłem na to, że te bateryjki będą dłużej trzymać. No i jestem pod tym kątem troszeczkę rozczarowany, że 2 godziny takiej pracy z dobrym oświetleniem jest gwarantowane, zaś potem, mimo że bateryjka naładowana na full, no zaczyna to światło blednieć, no i niestety jest gorzej. Ale nic to, nie poddajemy się, dobra nasza, walczymy dalej. Trzymajcie się ciepło, bo zima trochę przyszła, widzicie, jest już trochę śniegu, więc winko grzane wieczorem no i trzymajcie się, chyba tyle. Na razie, cześć. Cześć, witam Was w sobotnie popołudnie, wczesne popołudnie, bo jak widzicie jeszcze widno. No takie krótkie wejście, żeby tylko pokazać Wam, co udało mi się rozszalować. W zasadzie już tak około połowy, nawet trochę chyba dalej już jest rozebrane. Tak jak już wspominałem, te płyty meblowe idą bardzo sprawnie, to się dosyć szybko rozbiera. Więc tutaj wszędzie, gdzie były meblówki, to już mam na gotowo rozebrane. Oczywiście no, ława fundamentowa do posprzątania, ale to się zrobi na samym końcu. Liczę, że to trochę obeschnie, bo na razie ten piasek jest taki trochę wilgotny, to dosyć ciężko będzie się to zdrapywać, a jak obeschnie, to pójdzie dużo łatwiej. Tutaj Są te fragmenty płyt takich drewnianych z desek, z tych desek takich delikatniejszych, więc to trochę komplikuje sprawę, będzie trochę gorzej się rozbierało, ale też powoli damy radę. Nie ma to tamto, nie poddamy się. No i tyle na ten moment chyba, bo nic nowego się nie dzieje. Staram się wykorzystać wolny dzień. No i jak rozbiorę całość, to Wam pokażę. Chociaż tutaj no, wizualnie to nic się nie zmieni, nie będzie nic nowego, ciekawego. Trzymajcie się na razie i miłego popołudnia. Cześć.